Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się zasadą niedyskryminacji w zamówieniach publicznych. Zasada ta ma swoje odzwierciedlenie nie tylko w przepisach dotyczących zamówień publicznych, ale też na przykład w prawie pracy. Zasadę tę wywodzimy z artykułu 10 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, w którym czytamy, że zakazana jest wszelka dyskryminacja ze względu na płeć, rasę lub pochodzenie etniczne, religię lub światopogląd, niepełnosprawność, wiek lub orientację seksualną. Ma ona zastosowanie we wszystkich dziedzinach funkcjonowania Unii i musi być respektowana przez wszelkie podmioty działające na terenie Unii Europejskiej, niezależnie od przepisów zawartych w prawie krajowym. Oznacza to, że wszelkie podmioty, które biorą udział w zamówieniach publicznych, a wywodzą się z jakichkolwiek krajów członkowskich Unii Europejskiej lub zrównanych z nimi na podstawie traktatów gospodarczych zawartych pomiędzy tymi krajami a Unią Europejską, muszą one być traktowane tak samo jak wykonawcy, którzy pochodzą z tego samego państwa członkowskiego, co podmiot zamawiający. Z racji tego, że niedopuszczalna jest dyskryminacja ze względu na przykład na kraj pochodzenia, nie możemy faworyzować wykonawców z tego samego państwa członkowskiego, z którego pochodzi zamawiający. Inaczej jest w niektórych innych państwach nienależących do Unii Europejskiej. One w swoich przepisach często posiadają regulacje, które dotyczą faworyzowania podmiotów pochodzących z tego samego państwa, co państwo podmiotu zamawiającego. Często powoływaną w zakresie zakazu dyskryminacji sprawą sądową prowadzoną przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest sprawa C-59/00, znana również od nazwiska jednej ze stron Bent Mousten Vestergaard. Zamawiający, będący podmiotem publicznym z Danii, prowadził postępowanie na budowę 20 mieszkań socjalnych. W wymaganiach wskazał m.in. producenta okien, wskazując nazwę duńskiej firmy. Pan Vestergaard, który był mistrzem stolarskim, wziął udział w tym postępowaniu i złożył zwycięską ofertę. Wskazał jednak, że w tej ofercie skalkulował zastosowanie okien innych niż te, które wskazał zamawiający, jednak równoważnych, pochodzących z Niemiec. Zamawiający nie wyraził jednak zgody na zastosowanie niemieckich okien. Tym samym pan Vestergaard był zmuszony do zastosowania okien produkcji duńskiej, po czym następnie wystąpił o podwyższenie wynagrodzenia za wykonane prace. Zamawiający odmówił, wskazując, że od początku znane były warunki kontraktu, w tym m.in. wymóg zastosowania określonych okien produkcji duńskiej.
Sąd Krajowy w tej sprawie zwrócił się o pomoc do Trybunału Sprawiedliwości, który wskazał, że nawet jeżeli zamawiający wskazał konkretnego producenta okien, powinien zastosować wyrażenie lub równoważne, aby możliwe było zastosowanie produktów, które spełniają te same funkcje i spełniają te same wymagania. Tym samym zaoferowanie przez pana Vestergaarda okien produkcji niemieckiej było prawidłowe, a fakt, że zamówienie nie przekraczało progów stosowania dyrektyw unijnych, nie miał tutaj najmniejszego znaczenia zdaniem Trybunału Sprawiedliwości. Tym samym, niezależnie od brzmienia prawa krajowego, w tym wypadku zasada niedyskryminacji jako zasada traktatowa ma priorytet dla podmiotów zamawiających i muszą one ją stosować. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.